Czy może być dwa razy z rzędu ta sama lektura? Czyli tak, w zeszłym roku były Kamienie na szaniec. Czy mogą być w tym roku? No tak. Nie ma żadnej reguły, która ustalałaby, że lektury muszą być na przemian. Oczywiście szanse na to są niewielkie, bo po prostu trudno jest stworzyć nie wiadomo ile zadań do jednej lektury, dlatego zwykle jest jakaś rotacja, ale nie słuchajcie ludzi, którzy mówią, że jeśli rok temu były Kamienie na szaniec, to w tym roku ich nie będzie. Jest po prostu robienie was w konia. Raz, że nikt, kto układa arkusze, nie może publicznie mówić o tym, co będzie, bo wtedy ryzykuje więzieniem za ujawnienie chronionych danych, a dwa, że to jest po prostu bez sensu. Nawet jeśli arkusz dotyczyłby Balladyny, to i tak może się pojawić na przykład zadanie na interpretację plakatu o kamieniach na szaniec. W dodatku znajomość lektury przyda się w zadaniach typu wskaż bohatera lektury obowiązkowej i w wypracowaniu. Czyli wniosek jest taki: nie sugerujcie się tym, jaka lektura była rok temu, bo i tak musicie znać wszystkie lektury obowiązkowe. I przyślijcie ten film komuś, kto będzie zdawać w maju egzamin i zaobserwujcie Babę od polskiego po więcej wiedzy do egzaminu ósmoklasisty.